Jesteśmy w narzędziowni. Jak sama nazwa wskazuje, przeznaczeniem tego miejsca jest gospodarka narzędziami. Do obowiązków pracownika tutaj zatrudnianego należało dbanie o stan narzędzi, o ich przydatność techniczną, zaopatrywanie w narzędzia nowe, kasowanie, złomowanie starych, regenerowanie tych, które są w użyciu i wydawanie ich na warsztat. To miejsce jest sercem rupieciarni. Po tej stronie mamy porządek, chyba jedyne takie miejsce. Po tej mamy bałagan, który ja nazywam alternatywną aranżacją przestrzeni. Dzieje się tak dlatego, że tutaj ciągle coś się dzieje, nawet teraz, gdy przeznaczenie tego miejsca sprowadza się do opieki nad cennymi eksponatami będącymi zabytkami techniki. Bez dobrych narzędzi nie byłoby możliwe funkcjonowanie warsztatu. Bez warsztatu te eksponaty nie wyglądałyby tak, jak wyglądają. To wszystko w największym skrócie. Niewiele zostało tych narzędzi, ale wystarczająco i są w stanie na tyle dobrym, że mogą jeszcze długo posłużyć. Niektóre z nich są bardzo rzadkie, jak na przykład rozwiertaki kotlarskie. Narzędzie już dzisiaj niespotykane, a służące do ręcznego dopasowywania otworów w ścianie sitowej do rur ogniowych w tych otworach osadzanych. Rury ogniowe jako materiał hutniczy wykonywany w sposób absolutnie zgrubny i przeznaczony do współpracy z ogniem mają dosyć duży rozrzut wymiarowy, dlatego dopasowywanie tego rodzaju elementów musi odbywać się ręcznie. Oczywiście i dziś można nabyć takie narzędzia, ale wykonywane są na specjalne zamówienie i dlatego kosztują majątek. Są także frezy, chociaż nie mamy frezarki. Rzecz zupełnie zagadkowa. Ale niedawno wyjaśniło się, skąd tutaj na przykład frezy modułowe służące do wykonywania kół zębatych. Przeznaczone w zasadzie do pracy na frezarce poziomej, ale u nas taką rolę pełniła znana już i opisywana wielokrotnie koreańska tokarka. Można ją przystosować do pracy jako frezarki. Wcześniej jeszcze jako frezarka pionowa pracowała widoczna tutaj wiertarka kadłubowa, dopóki pod koniec gospodarowania tym miejscem przez Polskie Koleje Państwowe nie doszło do kradzieży silnika z tej wiertarki kadłubowej.
Zresztą nie jedyna kradzież za czasów końca panowania P K P w tym miejscu. No i wszelkie inne narzędzia, głównie gwintowniki. Wiele połączeń gwintowych na parowozie jako urządzeniu w większości hydraulicznym wymaga regeneracji, poprawek, czasami zupełnej wymiany. I do tego służą te narzędzia dosyć nietypowych rozmiarów, ale pozwalające na poradzenie sobie nawet w terenie, nawet na szlaku, nawet w warunkach trudnych prymitywnego warsztatu. Ten akurat prymitywny nie jest, ale zajmował się między innymi zaopatrywaniem podległych placówek pomocniczych, jak choćby ta w Dzierżoniowie. No i nadal używamy tego wszystkiego. Narzędzia wykonywane doraźnie do konkretnych potrzeb. Narzędzia specjalistyczne, wszelkiego rodzaju klucze. Widzimy, wielokrotnie spawane. Wystarczyło, że przystosowano to prawdopodobnie do jednej tylko czynności, po wykonaniu której ten klucz wylądował na złomie. Stamtąd został odzyskany. Wiele było takich, takich narzędzi właśnie wykonywanych doraźnie. No i klucze. Klucze płaskie o wymiarach dziś już rzadko spotykanych, ponieważ współczesne lokomotywy spalinowe i te elektryczne takich wymiarów nie wymagają, a jeśli nawet, to używa się do ich obsługi narzędzi zupełnie innych. Taka ciekawostka. Mamy tutaj dwa klucze o podobnym wymiarze i podobnym przeznaczeniu. siedemdziesiąt pięć na osiemdziesiąt. Wystarczy wziąć do ręki jeden i drugi. Ten jest znacznie cięższy. Dlaczego? Wykonany został ze zwykłej stali konstrukcyjnej gatunku czterdzieści pięć. Ten został wykonany ze stali stopowej, chromowo-wanadowej. Dodatkowo posiada specjalne zelżenie pozwalające na dodatkowe zmniejszenie masy, dzięki któremu jest znacznie lżejszy od tego. Dodatkowo jest wykonany z materiału innego niż ten. Tutaj mamy stal konstrukcyjną gatunku czterdzieści pięć, a tutaj stal stopową, chromowo-wanadową.
której ciężar gatunkowy jest niższy i stąd różnica masy obu tych kluczy. Dodatkowo stal stopowa jest odporniejsza na korozję, dlatego ten klucz błyszczy, a ten już niekoniecznie. Nie mówiąc już o bardziej ergonomicznej budowie, dzięki której jest wygodniejszy w użyciu. Istnieją też klucze o znacznie większym wymiarze, takie jakie widzimy tutaj na samym dole, na podłodze. Służą one do regulacji układów hamulcowych i zawieszenia, głównie z kanału. I do obsługi jednego potrzeba dwóch ludzi, którzy posługują się dźwignią rurową. To, co widzimy, to są tylko końcówki kluczy. Takie narzędzia do, nie tyle do pomiaru, co do przenoszenia różnych wymiarów, tak zwane macki. Tutaj mamy do czynienia z narzędziem pozwalającym cyrkiel, zwykły cyrkiel ślusarski, pozwalającym przenosić wymiary bez użycia taśmy pomiarowej. No i narzynki służące do nacinania gwintów zewnętrznych, we współpracy oczywiście z gwintownikami. Do dokładnego wykonywania otworów oprócz wierteł, tutaj widoczny, służą rozwiertaki, też różnych wymiarów. Zadaniem rozwiertaka jest bardzo dokładne poprawienie otworu wstępnie wykonanego wiertłem i doprowadzenie go do żądanego wymiaru pasowanego z określoną dokładnością, a także nadanie wnętrzu otworu określonej chropowatości. Chodzi o wygładzenie powierzchni, która na przykład będzie musiała współpracować ruchowo z jakimś wałkiem tam umieszczonym. Wszelkie pomocnicze narzędzia ślusarskie, jak choćby pilniki, szczotki, mamy tutaj. No i takim ciekawym narzędziem jeszcze na koniec, które pokażę, jest tak zwany jeż. On służy do wyrównywania ściernic, takich jak ta, tylko na szlifierkach mechanicznych. Wyrównanie ściernicy jest konieczne. Po pierwsze, ponieważ trzeba od czasu do czasu usunąć pozostałości szlifowanego metalu, które zalegają w porach pomiędzy ziarnami korundowymi, a także przywrócenie takiej ściernicy kształtu powierzchni cylindrycznej.
Dodatkowo uzyskujemy taki efekt, który powoduje ograniczenie bicia, czyli drgań spowodowanych niewspółosiowym osadzeniem kamienia. Wyrównujemy ten kamień po prostu w ten sposób, przy pomocy takiego jeża. Kiedyś za dawnych czasów radzono sobie z tym problemem inaczej. Tutaj mamy taką szlifierkę chłopską, rolniczą, do celów rolniczych używaną, do ostrzenia siekier, sierpów, kos, innych prymitywnych narzędzi rolniczych, ale proszę zwrócić uwagę na to, jak dokładnie jest wyrównoważony kamień. Ta szlifierka znajduje się tutaj dlatego, że w tamtych czasach, czyli pod koniec dziewiętnastego wieku, podobne narzędzie nie mogło powstać w innym warsztacie niż kolejowym. To były najdoskonalsze warsztaty zaopatrzone właśnie w najdoskonalsze narzędziownie. Proszę bardzo. Siła bezwładności powoduje, że kamień porusza się sam. Można użyć tak skumulowanej energii kinetycznej do tego, aby bez pomocy drugiej osoby naostrzyć narzędzie. No i teraz skąd taka, a nie inna równowaga na tym kamieniu? Proszę zwrócić uwagę, korba jest tu. Stanowi ona niewyrównoważoną masę sięgającą w tamtym kierunku. Żeby to zrównoważyć, wykruszono tutaj specjalnie kawałek kamienia. Może trzeba było to zrobić w innym miejscu. Trudno powiedzieć, prawdopodobnie pierwotnie ta korba była osadzona właśnie tutaj. Ale mimo to, że to wyrównoważenie jest już niedoskonałe, nadal ta szlifierka pracuje w sposób właściwy i nadal jest używana do końcowego ostrzenia narzędzi. Czego?
Panie Pogorzelski, ja gore!
Dzisiaj gaśnic nie wydajemy.